Hej, szczęść Boże, witajcie w kolejnym odcinku Wanted. Szukamy, gdzie Pan Bóg się objawia i dzisiaj chcę powiedzieć o takiej sytuacji hmm, może trochę skomplikowanej, może trochę, może lepiej powiedzieć złożonej, ale nie mam co do tego wątpliwości, że tam się Pan Bóg objawia. Jestem na bieżąco, bo mieliśmy ostatnio wybory przeorskie i trochę w tym kontekście o tym mówię. To znaczy, możemy mówić, że Bóg się objawia w rozeznawaniu. Też to, co ostatnio mówiłem, w takim darze rady, w darze rozeznawania, kiedy no, kierownik duchowy czy ktoś, z kim rozmawiasz, czasami to jest spowiednik, po prostu ma rozeznanie co do twojej osoby i może ci pomóc, bo oczywiście i tak ty sam ostatecznie decydujesz o swoim życiu, ale może ci pomóc na twojej drodze, bo nikt do końca nie jest sędzią we własnej sprawie. A tutaj dokonuje się to we wspólnocie. Tam też we wspólnocie, prawda, między dwoma osobami, prawda, i też gdzie dwaj są zgromadzeni w moje imię, jak mówi Jezus, tam też ja jestem pośród nich. Natomiast tutaj w kontekście właśnie wyborów czy jakichś zgromadzeń, Bóg jest szczególnie też obecny podczas decydowania o różnych rzeczach, podczas wyborów, na przykład w kontekście wyborów przeorskich, to jest obecność, która nas wspomaga, abyśmy wybrali kogoś, kto będzie przeorem w naszym wypadku, czyli pierwszym spośród nas, jak sama nazwa wskazuje, ale w imię Jezusa Chrystusa, że On nas uzdalnia do tego, byśmy dobrze wybrali i tym samym byśmy żyli w sposób, na ile to tylko możliwe, błogosławiony, na ile to tylko możliwe w Duchu Świętym, na ile to tylko możliwe według zasad ewangelicznych, żebyśmy po prostu byli Kościołem, bo bez zamysłu Bożego, bez Ducha Świętego po prostu Kościołem nie jesteśmy, tylko jesteśmy zebraniem, zgromadzeniem osób. Przy całym szacunku do zgromadzenia osób. Natomiast trudno to wtedy nazwać Kościołem czy wspólnotą chrześcijańską.
Więc tutaj Pan Bóg bardzo konkretnie też się objawia i chcę o tym powiedzieć dlatego, że się bardzo często objawia w sposób zaskakujący. Zaskakujący dlaczego? Bo każdy z nas ma jakieś swoje rozeznanie i ma na przykład przekonanie, że to ma być ta osoba liderem właśnie, czy przeorem, czy jak to zwać we wspólnotach. Każdy ma tam jakieś swoje nazywnictwo, ale dopiero, tak jak w wypadku Dominikanów to jest demokracja, więc głosujemy demokratycznie i wybieramy kogoś spośród nas. To akurat w naszym wypadku każdy klasztor może wybrać albo spośród siebie któregoś braci ze wspólnoty, albo spoza wspólnoty. Tak naprawdę może wybrać kogokolwiek z całego świata. Chociaż oczywiście się wybiera kogoś, kto zna czy rozumie to miejsce, zna i rozumie ten klasztor, więc jeżeli ma tu służyć braciom i tym, którzy są z tym miejscem związani, no to dobrze <laughs> było, gdyby się orientował i gdyby znał to miejsce. Więc nie ma co wybierać kogoś takiego zupełnie nieznającego się na charakterze czy specyfice tego konkretnego miejsca. Tak więc wybieramy kogoś, kto naszym zdaniem by był najlepszy. Jednocześnie mamy coś takiego przed samymi wyborami, że możemy rozmawiać ze sobą. Taką kapitułę, u nas to się pięknie nazywa traktatus, gdzie możemy rozmawiać o kandydatach, gdzie możemy wymieniać myśli i tak dalej, i tak dalej. I tutaj też objawia się Duch Święty. I to jest przedziwne. Oczywiście można to wykoślawić, można z tego zrobić jakąś parodię, można z tego zrobić no, jakąś ludzką grę, tak to delikatnie nazwijmy, i tak naprawdę oszukać Ducha Świętego, czy tak naprawdę nie Ducha Świętego, bo się nie da oszukać, tylko oszukujemy wtedy siebie samych i tworzymy coś na ludzką miarę, co nie ma nic wspólnego czy z Panem Bogiem, czy z Kościołem. I jesteśmy jako ludzie do tego zdolni, o tak, z różnych powodów, lękowych albo jakichś, nie wiem, rozgrywek ludzkich, politycznych, niektórzy mówią, czy jakichkolwiek innych, tak, żeby wyjść na swoje w swoim mniemaniu. Natomiast jeżeli rzeczywiście decydujemy się być chrześcijanami, jeżeli Decydujemy się być uczniami wsłuchanymi w Ducha Świętego, no to pragnąc bycia Kościołem, pytamy Pana Boga, ale też słuchamy siebie nawzajem, żeby jak najlepiej wybrać. To jest też piękne. Niektórzy się z tego podśmiewują. Nie wiem, czy z tego się warto podśmiewywać. Ale powiem. Ojciec Joachim kiedyś to mówił. Tak naprawdę do końca nie wiem, czy on to mówił na serio, czy nie na serio, ale było to dla mnie inspirujące, więc się tym podzielę. On kiedyś tak mówił: o, widzę światło przełożeństwa, widzę światło przełożeństwa. O, Mirosław ma światło przełożeństwa. Nosi, widzę, że wstaje, jakby nosi światło przełożeństwa. I następnego dnia wstaję, budzę się, spotykam Mirosława, nie ma, nie ma, nie, Mirosław nie świeci, Mirosław nie świeci. Kto świeci, kto świeci, patrzę, Maurycy świeci. Kto by pomyślał, <laughs> Maurycy świeci. Okazuje się, skończyła się kadencja przeorska Mirosława, subprzeor Maurycy teraz ma władzę, świeci, światło przełożeństwa. Wybory, wybraliśmy Jakuba, o, Jakub świeci, Jakub świeci, światło przełożeństwa. <laughs> Więc tak ojciec Joachim to mówił, ale za tym właśnie to słyszę przede wszystkim, czyli że Pan Bóg za tym stoi, że jeżeli rzeczywiście się modlimy, jeżeli rzeczywiście się staramy, jeżeli rzeczywiście słuchamy Ducha Świętego, każdy z nas chce jak najlepiej wybrać. Ale jeżeli wybieramy dla wspólnoty, to słuchamy też siebie nawzajem. I wtedy, bo do tego zmierzam, wybór może być zaskakujący. I sam jestem tego świadkiem w samym sobie, że w ogóle na przykład o kimś nie pomyślałem. Modliłem się, ale w ogóle bym nie zwrócił na kogoś uwagę. Uwagi, że on na przykład byłby dobrym przełożonym. A potem, prawda, nagle przychodzi to światło, bo bracia się dzielą i mówię, a w sumie tak, czemu nie? Rzeczywiście. Nie? Że potrzeba tego światła, nie? Że bracia też widzą takie, takie rzeczy, których ja nie widzę. Inni ludzie we wspólnotach, we wspólnotach widzą takie rzeczy, których ja nie widzę. I wielką mądrością jest wsłuchiwać się i w Boga, i w braci. Bo wtedy jest najbardziej prawdopodobne, że wybierzemy kogoś według zamysłu Pana Boga. Że nie będzie to tylko mój pomysł, że nie będzie to tylko czyjś pomysł, tylko że to będzie jakoś nasz wspólny pomysł. I to jest też ważne z tego powodu, że potem, jeżeli ktoś zostanie wybrany, to może mieć poczucie, że ma wsparcie we wspólnocie. Nie tylko w takim czy innym bracie, czy w takiej czy innej osobie, ale ma wsparcie we wspólnocie, która wspólnie rozmawiała, słuchała Ducha Świętego i wspólnie wybrała. Nie? I nie robi teraz tak, że o, wybraliśmy kogoś, lidera na przykład, czy przeora i teraz niech on sobie radzi. Nie. To dalej jest kontynuowane przez to, że robimy kolejne rzeczy razem. Nie? Tak jak wybieraliśmy go w Duchu Świętym, tak chcemy dalej żyć w Duchu Świętym, bo po to go wybraliśmy, żeby lepiej żyć, a nie po to, żeby wszystko na niego zrzucić i żeby on sobie musiał sam radzić. Tu naprawdę bardzo mocno, pięknie, ale też zaskakująco objawia się Duch Święty, objawia się Bóg. I tu można go szukać. I tu można go znajde-, znajdować. Także tym chciałem się podzielić. Bardzo Wam polecam też, abyście pomyśleli, jak to jest w Waszym życiu, jak żyjecie we wspólnotach, ale też w rodzinach. Jak szukacie woli Bożej, jak szukacie, właśnie rozeznając na modlitwie samemu, ale też słuchając siebie nawzajem, żeby Pan Bóg też miał miejsce między nami, nie tylko w nas, ale też między nami, żeby mógł spajać te żywe kamienie, a jednocześnie ustanawiać takie osoby według swojego serca, które są Jego narzędziami właśnie do tego, byśmy tworzyli wspólnotę, bo po to coś, kogoś wybieramy, czy o czymś decydujemy we wspólnocie, żeby ta wspólnota rosła, żeby się umacniała, żeby się rozwijała, bo taki jest tego sens. I my, każdy z nas osobna, mamy swoje ograniczenia, a jednocześnie wspólnie możemy odsłaniać takie perspektywy, których nikt z nas osobno, osobiście nigdy by nie osiągnął. Tu jest bardzo obecny Pan Bóg. Pozwólmy Mu się objawiać, pozwólmy Mu działać. Życzę tego Wam serdecznie. Jak to nagrywam, jeszcze nie wiemy, kto będzie przeorem, ale Wy już teraz, jak to oglądacie, wiecie, ja też już wiem. Więc modlimy się o Ducha Świętego dla naszego przeora z Łodzi, ale też chcę się modlić za wszystkich liderów. Pewnie jakieś będą decyzje też w wielu wspólnotach o jakichś zmianach, bo trzeba jakoś w tej pandemii się odnajdywać. Więc módlmy się i pamiętajmy o sobie nawzajem. Trzymajcie się z Panem Bogiem. Hej!